W jaki sposób przebiega konkretnie przenoszenie tych informacji ze szkicu inwentaryzacyjnego do projektu, czyli jak powstaje na komputerze konkretnie rysunek. Jak już wspominałem, robi się to na komputerze, na programach typu C A D, czyli AutoCAD lub ArchiCAD. Przy czym jest to proste zadanie tak naprawdę rysunkowe, nie wymaga jakichś zaawansowanych zdolności i nie trzeba znać zaawansowanych technik obsługi programu. Tym niemniej trzeba to robić w pewien sposób, aby na koniec nie okazało się, że się jakieś rzeczy wrysowywuje po kilka razy, albo kiedy na koniec okazuje się, że, jak to się ładnie mówi, budynek się nie zamknie albo nie złoży. Powiedzmy sobie szczerze, przy odtwarzaniu dokumentacji nigdy nie uzyska się obrazu idealnego. To znaczy, jeżeli na przykład są dwie kondygnacje i je się pomierzy, to raczej nie trzeba zakładać, że one idealnie do siebie będą pasować. Niestety różnice będą i to całkiem spore. To znaczy one wydają się spore w wypadku pracy na komputerze, gdzie na przykład różnica dziesięć centymetrów wygląda dramatycznie, a tak naprawdę dziesięć centymetrów na dziesięciu metrach to jest tak naprawdę stosunkowo niewielkie odchylenie. Jak w takim razie, w jaki sposób, jaka jest kolejność prawidłowych działań? W jaki sposób te informacje ze szkicu przenieść z powrotem na komputerze? Obowiązuje tutaj ta sama zasada, którą stosuje się podczas rysowania, to znaczy takiego prawdziwego rysunku architektonicznego odręcznego. Od ogółu do szczegółu. Trzeba bardzo uważać, żeby nie zacząć od wrysowania masy szczegółów, a później okaże się, że jakiś wymiar okazał się na przykład nieprawidłowy albo trzeba jakiś wymiar rozciągnąć i wszystko to, co precyzyjnie zostało wrysowane, rysujemy jeszcze raz. Tak więc, przystępując do rysowania pomieszczenia, odczytujemy. Cała ściana z drzwiami miała określony wymiar i w takim układzie ją rysujemy. Przepraszam, przerwa techniczna.